Życie, żebyśmy o tym pamiętali, że nie mamy wiecznego życia i że szkoda jest po prostu spędzać życie na różnych rzeczach, w których cierpimy, w sytuacjach, w których musimy się tłumaczyć, że nie jesteśmy wielbłądem, w sytuacjach, kiedy jak krew w piach tłumaczymy siebie ludziom, którzy nie są w stanie nas zrozumieć albo nie chcą, którzy walczymy o to, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, że cokolwiek. A potem się budzimy właśnie po takich związkach z przysłowiową ręką w nocniku i myślimy sobie, gdzie ja byłam i właściwie po co. Żeby zmarnować swój czas, żeby podupaść na zdrowiu. O co walczyłam? No wiadomo o co, tylko że jeżeli ta walka jest nierówna, jeżeli z tej walki o siebie tak naprawdę nie powinno być w ogóle w związku walki tego typu, zacznijmy od tego. Ale jeżeli już walczymy, a nic z tego nie wynika, to czas się obudzić, ale potem jak się budzimy, to jest takie poczucie, że gdzie ja byłam i że szkoda życia. Życie jest jedno takie. Nie będzie nas takich drugich, jakimi jesteśmy. I to się skończy, to zniknie. Więc po prostu szukajmy ludzi i bądźmy, doceńmy, bo mamy takich ludzi w swoim życiu. Tych ludzi, którzy przy nas są, którym nie musimy udowadniać, że nie jesteśmy wielbłądem, z którymi nie musimy walczyć o słowo, które wypowiedzieliśmy, rozplątywać słupów wiecznie, których sami nie zaplątaliśmy. Zapraszajmy takich ludzi, przy których jesteśmy jasnością, w sensie może być prostolinijność, przy których możemy być sobą, którzy nas czują i rozumieją i wystarczy mniej słów. Przy prawdziwych, właściwych osobach wystarczy mniej słów, żeby być rozumianym, co nie znaczy, że w ogóle, bo jesteśmy ludźmi, my się komunikujemy. Jasna, czysta, klarowna komunikacja jest też synonimem dojrzałości, jest też równa z dojrzałością. Jako oznaka dojrzałości. To, czy umiemy się skomunikować ze swoim wnętrzem i z zewnętrznością. Adekwatnie nie do tego, co naprawdę jest w nas. Czy umiemy w właściwy sposób to wyrazić? Nie traćmy naszego czasu na rzeczy, które są ulotne, Tylko idźmy tam ulotne i złudne i niszczące, destrukcyjne. Idźmy tam, gdzie nie trzeba wiele, ale jednocześnie jest wszystko. Bo to po tej prostocie się poznaje. Ciało, które wie, ciało, które się nie trzęsie, które jest spokojne, spokojne serce. Nasz umysł ma taką tendencję, że tam, gdzie są te supły, on, na tym też bazują właśnie osoby toksyczne, że one wiedząc to, motają w naszych myślach. Im więcej mamy tych myśli, tak naprawdę to jest jak rozplątywanie, nasz umysł próbuje rozplątywać w ten sposób potem te wszystkie supły. Więc ta nadproduktywność nasza myślowa jest czymś naturalnym, bo umysł chce nas ratować, rozplątując te różne negatywne myśli, te wszystkie sprzeczne myśli, tak naprawdę ten wewnętrzny dualizm. I to jest objaw właśnie tego nadużycia, między innymi gaslightingu, projekcji. Umysł sobie nie radzi z tą treścią, która została wgrana, a przy właściwych osobach jest większy spokój, ale jednak odpowiedzialność za ten bajzel w głowie, który został nam stworzony, który pozwoliliśmy sobie tam wrzucić, jest po naszej stronie, zawsze. Dlatego tak ważne jest dbać o swoją energię i unikać takich toksycznych sytuacji i osób, przy których nie czujemy się po prostu dobrze, przy których nie jesteśmy docenieni, szanowani, widziani, słyszani, z którymi nie ma tej wymiany. My to czujemy, wiemy, dobrze. Tyle, kochani.